Hej, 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 dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dziewiątego grudnia, środa, jeszcze trzy dni weekend. Odliczam, bardzo, bardzo odliczam, muszę się przyznać. Ten tydzień jest taki dość ciężki, więc cieszę się. Każdy dzień, który mija, jest takim, wiecie, punkcikiem odhaczonym na mojej liście. Witam się z Wami, staram się zachować dalej humor, dalej ducha świąt. Mam nadzieję, że ze mną pozostanie. Tak, i co? I dziś w sumie chyba nic takiego w planie nie mam. Miało być coś w planie, ale później o tym. Ale troszeczkę musiałyśmy zmienić plany z mamą, ale to nic, co się odwlecze, to nie uciecze. Także kochani, przede wszystkim dzień dobry z Wami. Ja już mam swój strój odziany, bo dziś dzień treningowy. E, tak, także dzisiaj chyba góra do wytrenowania, e, więc ja się zabieram za odkurzanie, e, później trening, bo Mateusz dzisiaj jedzie znowu chwilę wcześniej do pracy, także muszę się wyrobić e, ze wszystkim, także dzień dobry.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you dear old man? Whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking twelve, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black, with your pack you'll creep. All the stockings you will find hanging in a row. Mine will be the shortest one. You'll be sure.
Treningu. E, no, mówiłam wam, że góra ciała dzisiaj. Ua, sorki. Teraz się myjemy, ogarniamy, doprowadzamy do stanu człowieczeństwa. <laughs> Także yy, ogarniam się i yy, sprzątam dzisiaj łazienkę. Tak mega, mega dokładnie chcę posprzątać, to wiecie, podsuwać sobie pralkę pod półkami, wszędzie, wszędzie, tak wiecie. Mega, mega, póki Mateusz jest, to akurat sobie ogarnę dziś łazienkę, kę, kę. A w ogóle, którą ja mam godzinę? Nie wiem, która jest godzina. Yy, nie wiem nawet, która jest godzina, nie spojrzałam na zegarek. No nieważne, ale chyba po dziesiątej, kurde, to ja muszę się streszczać, żeby się wyrobić, także dzisiaj łazienkowo.
Urobiłam się jak wół, przysięgam, naprawdę. O, drugi dobry trening, więc zasłużyłam na czekoladkę. Tak myślę. Tylko Ignaś mi tutaj już przy tym kombinuje, więc nie ma... O, jest dziewiąteczka. O, <laughs> kto tu przyszedł? Co to jest?
Nie.
Ktoś mi to zabrał? To się robi niom, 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 niom.
Tak.
Dasz mamie gryza?
Tak.
Dodaj gryza. I Ignaś resztę. No, <laughs> mama się podzieliła, no. Hmm, a drugiego już nie wiem. Dobra. Ja mam do kosza dać?
Tak.
No, dobra, zaraz dam. Jest dziewiąta, tak? Dziewięć, Boże, już straciłam rachubę, ale dziewiąta. O, prezent tu mamy. Ho, ho. Ho, ho, prezencik, tak. Także mamusia tam zjada. Mhm. O nie, ja jestem do tyłu. Kiedyś nie, któregoś dnia musiałam nie... Hmm. A dzisiaj jest dziewiąty. Ola, Boga, co ja tu narobiłam? Dzisiaj jest dziewiąty, tak, bo wczoraj był ósmy, urodziny mamy mojej. Okej, to mam dwie. Czarna poziomka z wanilią. Na pewno będzie ładnie pachnieć. I tutaj herbata zielona malinowa, także muszę nadrobić, kurde, jak ja to zrobiłam. Któryś dzień nie otworzyłam, czy co? Nie mam pojęcia.
All, all you need is tea and warm socks. <laughs> Zgadzam się, zgadzam się, dokładnie. I to, ten duet jest super. Tak, zdecydowanie. I jeszcze kocyk do tego.
Mama nie dobrze.
Tak, mama otworzyła swoje kalendarze. E, dobra, otwieramy kalendarz?
Pali.
Liść jest, chodź, otwieramy kalendarz. Tak, szybciutko.
Mam dziesięć minut jeszcze.
Ignacy, idziesz? Jest liść, tak. Ignacy przeżywa, bo liść leży. Chodź, otwieramy, chodź.
Który dzisiaj?
Dziewiąty. Haha. Tu masz krasnoludka takiego i tu otwieramy. Tu musisz otworzyć, zobacz. O, tu, tu dziurkę masz, tu masz dziurę.
O, ja już, ja już mam.
No, mocno. Nie, tu, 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 tu mama pomoże, pomoże. Czekaj, weź paluszka. Mamusia pomoże. O, o, wyleciało!
My dziś, mama, my, dziś, my dzisiaj pieczemy pierniczki.
Co to jest? No właśnie, pierniki jutro, tak, bo babcia dzisiaj dłużej pracuje, więc jutro, przenosimy na jutro.
Jutro?
Miały być dziś, ale pieczemy jutro. Już otwieramy, jakie jajo Ignaś ma!
A ciekawe, co jutro jest.
Haha! Proszę bardzo, jajo.
Ja, ja, ja.
Jajo. O, trochę roztopione, proszę.
Ja, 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 ja.
O, dobre jajo? Super, także... Dobre? <laughs> Tak. Chowamy.
Ale pyszne.
No, oho, i ktoś tutaj też się napracował, żeby mamie dać też pracę. O, Ignaś, kto to posprząta?
Ja.
Ty? No to ja się cieszę. Bardzo dobra informacja. Będziesz sprzątał? No, Ignaś uwielbia wsadzać różne rzeczy pod dywan albo pod narożnik. Naprawdę. O, właśnie mamy puzelki z binga. Dzisiaj sam wziął i chciał układać, bo ostatnio miał taką fazę, że nie, puzzle były B, nie i absolutnie. Także dzisiaj układał binga. O, jeszcze tu ogarnąć, kochani. O, za mało było rzeczy na dywanie. To ty czy ja? A kogo najpierw układamy? Powiedz mamie, kto tutaj jest na obrazku?
Dali.
Bing, a to?
Do koko.
A to?
Do dali.
Pięknie.
Do lulu.
Sula.
Do papa.
Pando, brawo! To kogo chce Ignaś układać? Kogo najpierw? Binga?
Nie koko lulu.
Sulę?
Nie koko.
Koko najpierw i Charliego? Charlie, no to mamy Koko, mamy bluzeczkę Koko. Ucho Koko jest tu. A tu jest do oczka, tu ucho połącz, tu, o, o właśnie tak. No brawo. I teraz bluzeczkę.
A powolutku. O, o, nie, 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 nie. Czekaj, pokaż mamusi, mama zobaczy. O, teraz. Teraz zrób cyk paluszkiem. A, hehe. Oj, to się rozłączyło, no. I co tutaj mamy jeszcze? O, buciki Koko, ślicznie. Ma buciki Koko?
To.
A tu jest kto z boku?
Charlie.
Charlie, tak, no, układaj. Tutaj Charlie był, koło bucika. Odwrotnie. Trzeba, o, właśnie tak, tak. Paluszkiem. Cyk. I teraz tutaj, co tu jest? Jest Charlie! No, musisz, o, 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 właśnie, powolutku. Powolutku, tak.
Nie ma Charlie.
O, teraz. I kto tu jest?
Coco.
I?
Charlie.
Charlie, ślicznie. I teraz kogo układamy?
Coco.
Jest Koko i Charlie. Teraz Binga chciał Ignaś?
Nie Charlie.
Charliego jeszcze raz?
To.
Mhm, bo jakbyś chciał Binga, to Bing jest tutaj. Raz, dwa, idzie jeszcze. O, gdzieś nam Bing zniknął. O, haha, jest tutaj. A Bing z kim on jest? Kogo on ma? Tu lisia chyba. No, układaj.
Tu.
Tak, właśnie tak. Oczko koło oczka. Powolutku, nie, nie na siłę, nie na siłę. O, teraz, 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 o. Brawo! Jest jedno oko, drugie oko i ucho, i ucho. No i teraz. O nie, jeszcze raz. To musisz ten. O nie, i co się stało? Nie ma głowy Binga? Tutaj, właśnie tak zrób. Okej, no to zrobimy tak. O, tak.
Tu.
Mhm, tak, nie. O, właśnie. No i super. Czekaj, Ignasiu, trzeba trafić, wiesz? O, tak. Jest! Kto tu jest?
Charlie.
Bing, tak. I, ko I kogo teraz układamy?
To. To Charlie.
Charlie, tak.
To.
I Charlie ma misia.
Nie to
Co to jest?
Charlie.
Charlie, tak.
To Charlie. To Coco Coco.
I buciki ma Koko, tak.
To Coco.
Oko, ślicznie.
To Belle Coco.
Oko ma?
Belle to Belle Coco.
Sule teraz? A może pando?
Nie to to.
Nie.
Nie ma tyle.
Nie ma już. O, już koniec, koniec, już, już nie. Już ułożone? Ty jesteś łobuz. No nie ma, teraz musisz jeszcze raz ułożyć. Dobra, smażę resztę pancake'ów, bo mi zostały. Zostały, tfu, zostało mi ciasto i wysmażę to, zjemy teraz z dzieciakami. To taki, hmm, nie podwieczorek, tylko pod, <laughs> podpołudniak. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, ale...
Powiem wam, że to jest pierwsza tak intensywna. Ty, chodzi, jeśli to chodzi o te dodatki, to była wanilia i nie wiem co tam jeszcze, czy, malina i wanilia, to wanilię bardzo czuć. W ogóle jaka ciemna ta herbatka jest i najbardziej intensywna, także dzisiaj mega pozytywne zaskoczenie.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going.
Bałagan, ale uwielbiam ten kawałek. Chyba z Kevina nawet.
Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. What you bring to me, tell me if you can. When the clock is striking twelve, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black with.
My się karmimy i Ignasiu idzie spać. Jest przed samą ósmą jakoś. Zaszło nam trochę, bo mama akurat była, teraz przyszła po dziewiętnastej, więc jeszcze wiecie, gadu, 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 kompanię i to tak chwilkę się przedłużyło. No, dzień zleciał w miarę, także fajnie. W sumie po szesnastej wyszliśmy na dwór, zrobiliśmy rundkę, poszliśmy do babci Tereski trochę, posiedzieliśmy i, i przyszliśmy, było przed dziewiętnastą chyba. Także fajnie zleciało. No i w sumie powiem wam, że dzień jakoś zleciał, także cieszy mnie to. I tak chciałam się z wami pożegnać, także no, my się kładziemy spać, odpoczywamy. Ignaś pójdzie spać, to ja, ym, to ja co zrobię? Vloga przerobię na jutro y, i obejrzę jakiś film. Także buziaki, trzymajcie się i do następnego.